Dzisiaj pomówię o kryzysie w firmie, jakie są jego symptomy, objawy i o tym, co warto przygotować wcześniej, żeby z tego kryzysu później szybciej wyjść albo mu całkowicie zapobiec. Przede wszystkim warto zacząć od tego, że firma ma pewne fazy, różnie to różni badacze określają, czasem, że jest faza rozwoju, przetrwania, później wzrostu, później jest faza schyłkowa i różnie też postrzegają ten kryzys. Niektórzy uważają, że kryzys jest na samym końcu, kiedy jest ta faza schyłkowa, a później organizacja odnawia się od nowa. Niektórzy uważają, że kryzysy to są cały czas takie jakby upadki i wzloty w firmie, czyli kryzys, potem znów faza wzrostu, kryzys, faza wzrostu. A najgorszym tym właśnie skutkiem kryzysu jest to, że firma całkowicie upada. I jeśli chodzi o ten upadek, to często jest przywoływane takie badanie przeprowadzone w latach 80. przez Argenti w firmach, które przeżyły poważny kryzys, a następnie upadły, że najczęściej występowały takie symptomy, czyli że po pierwsze to oparcie zarządzania firmą na doświadczeniu tylko jednej osoby. 2. Niewłaściwa struktura profesjonalnej kadry zarządzającej. 3. Brak odpowiedniego systemu informacji finansowej, księgowej. Po prostu z tego powodu nie można było elastycznie reagować na to, co się zmieniało w firmie. Dalej nadmierne tempo rozwoju. Dalej prowadzenie działalności na zbyt dużą skalę w stosunku do tego, do co firma była w stanie zrobić. I ostatnie podejmowanie realizacji dużych projektów, które z różnych przyczyn nie dochodziły do skutku. Są też jeszcze takie czynniki zewnętrzne, niezależne od firmy i od tego, co się w niej dzieje, czyli podwyższenie stóp procentowych, zmiana kursów walutowych czy polityka fiskalna, które też często są objawem kryzysu i w ogóle jakiegokolwiek wpływu na kondycję firmy. Są też takie jeszcze czynniki branżowe, czyli z określonych branż jakieś problemy, czyli gdy jest na przykład jakiś postęp naukowy, technologiczny w danej branży, ceny surowców albo rynek zbytu się zmienia. I jeszcze jeśli chodzi o takie spojrzenie z punktu widzenia syndyków i nadzorców sądowych, To oni wyróżniają takich 8 największych grup przyczyn kryzysów, z czego te największe, co mają największy wpływ, to są w ogóle wewnętrzne przyczyny z firmy, czyli słabości w zarządzaniu, jakieś niedokonywanie zmian, czy to właśnie w produktach, czy w organizacji, czyli niepodążanie za tym, co ma już konkurencja, zaniedbany park maszynowy, stare i przestarzałe maszyny, urządzenia, niewykorzystywanie swoich zasobów produkcyjnych, brak dostępu do tańszych pracowników, błędna strategia, brak działań marketingowych, brak reklamy, zła obsługa posprzedażowa, czy w ogóle trudności w zdobyciu surowców i półproduktów. A drugim takim największym czynnikiem to takie o charakterze finansowym, czyli brak odpowiedniej kontroli finansowej, jakieś zadłużenia, przeterminowane zobowiązania, ułomności w tym zarządzaniu finansami, środkami pieniężnymi, czyli tak naprawdę albo zła organizacja, albo złe zarządzanie finansami. Też trzeba wspomnieć ogólnie, że czasem kryzys dzieje się wtedy, kiedy firma przechodzi przez jedną fazę do drugiej, czyli rośnie, staje się większa, ale na przykład menadżerowie nie chcą tego, nie mogą tego zaakceptować i wtedy tworzy się kryzys. Czyli tak naprawdę najważniejsze, żeby od razu zauważyć te symptomy i zapobiegać tym przyczynom, które właśnie wymieniłam, kryzysów, przygotowywać się na nie, wdrażać zmiany już na samym początku, żeby eliminować te skutki, ale jeszcze uważam, że istotne jest to, aby budować odpowiednio zespół pracowników, ponieważ tak jak w tym jednym czynniku, że opieranie przedsiębiorstwa na wiedzy jednej osoby jest czymś, co właśnie prowadzi do kryzysu, dlatego istotne jest, żeby opierać przedsiębiorstwo o wiedzę różnych pracowników i też zapewne efekt skali lepiej pozwala zarządzać firmą. Są lepsze pomysły, ktoś może kogoś skorygować, coś poprawić, ale przede wszystkim myślę, że budowanie wsparcia i lojalności wśród zespołu to jest coś istotnego, czy właśnie zapewnianie im dostępu do takich specjalistów, żeby mogli się dzielić właśnie gdy nadejdzie kryzys, to żeby oni mogli się dzielić z tym, z kimś, żeby nie pozostawali sami.
Ponieważ to właśnie wtedy ten kryzys przekuje się w coś pozytywnego, a nie, że będzie kryzys, każdy się zamknie i każdy po prostu będzie chciał zakończyć, brak woli walki. I też lider będzie o wiele łatwiej mógł przejść przez kryzys ze wspierającym zespołem, z ludźmi, którzy się od niego nie odwrócą, gdzie będzie taka siła grupy. To uważam, że dzięki temu firma o wiele szybciej podniesie się z kryzysu, o wiele łatwiej, wręcz będzie mogło się wskrzesić taki właśnie nowy początek. Ale że to jest to, jak w życiu prywatnym najczęściej właśnie w kryzysie pomaga to wsparcie osób, dlatego uważam, że w firmie też to jest coś istotnego. Dlatego warto inwestować w tą empatię co do pracowników, ponieważ później będzie łatwiej przeżyć i przetrwać kryzys i się z niego podnieść. I to tyle na dzisiaj. Do usłyszenia.